Całe jedzenie, które nam ukradli. Ryuzo.
Jin! O ty śmieciu! Kurwa! Raz! Dwa! Raz! No nie! No co jest? Halo! Raz! Dwa! Jaki to jest timing zdupny przy unikaniu tych ciosów. <laughs> A wstawaj, Ryuzu. A tam mam jeszcze jednego typa. W środku samuraj jeszcze, znaczy samuraj, Mongoł jeszcze jest. Nie, nie uciekaj. Dobra, chowajcie się. O, już myślałem, że są na tyle głupi. No nie, no debile!
Bye, have a great time.
Aha, co ten strażnik? Strażnik sobie po prostu idzie. A, o, biegną jeńcy w naszą stronę. Aha, to on jeszcze przeżyje. To nieźle. Aha, ja też zabiłem się. Naprawdę? Co to za bezsens jest?
Nie chciałem.
Gdzie twój brat?
Zawiodłem go. Ale nie zdradzę.
<laughs> Jaka kurwa.
Nie umieraj! Mów!
Panie, jak nas znalazłeś?
Potomkini Tadayoriego wskazała mi drogę. Co się stało? Znaleźli pancerz.
Nie, zmyliłem ich, abyś zdążył tu dotrzeć.
I grałeś z ogniem.
Opłaciło się.
Czekajcie, podsumujmy. Jak nas znalazłeś? No wiesz, bo znalazłem potomkinię, to do Jeriego, powiedziałem co nieco. Aha, wiesz, bo oni mnie złapali, rozszyfrowałem teksty i zmyliłem ich specjalnie dlatego, żebyś ty zdążył tu przyjść. <laughs> Czekaj, co?
Falcon!
Kurwa mnie piznął tam w plecy tarczą. Ty! Krzychu! Uspokój się! Ale jakoś się tak zdarzyło, że się udało.
Odnieś to na farmę. Przekaż Kendziemu dobre wieści.
Kendziemu? Zasłużył tylko na to, żeby mu obić gębę.
Ha!
Co masz na myśli?
To ten dureń wpakował nas w tarapaty.
Złodziej.
Chciał dobić targu z Mongołami.
O, panie Sakai! To było niesamowite!
Kenji, ty zapijaczona kupo małpiego łajna!
Ja się tym zajmę.
<laughs> Jak go opluł. <laughs> Halo! Gra Goty 2000 któryś tam. <laughs> Co to by?
Pomóż mi!
<laughs> No już, pomagam ci już.
Co to za... Nie! Chłop, co ogień kurwa robi, ty! Ty! Panie, co to być? Co za władcy pierścieni jakiś? Halo! A, widzisz, kumplu? Było używać więcej ognia, dłużej. Oż, kurwa, nieważne. Już myślałem, że nie użyjesz, że tylko raz może. Nie! <laughs> I trafi swojego kumpla w plecy. <laughs> Co za łucznik dupny. Bo nie! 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 Kurwa, nie! Nie!
Tisze.
Nie ma tu nic, cicho. No nie, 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 nie. <laughs> Nie wykrył mnie. Jaki fart w ogóle życia, nice. <laughs> Idziemy do gospody. Au! Kurwa płotka, nie!
Zaatakowali nas! Moja żona i córka!
Zamilcz, gadzie!
<laughs>
Zabiłeś je!
Z miłości. Tak było dla nich lepiej. Chciały tego.
Ty wstrętny...
Zabił z miłości, bardzo logiczne. To raz. Dwa, schował się za skałką, czyli kurde, mógł wziąć ze sobą żonę i dziecko i pójść razem z nimi za skałę. Ale nie, zabił je z miłości, bo tak było łatwiej. <laughs> Boże święty, co za głupota.
Тэр юу?
Typ chyba. Też może jeszcze nie?
Энэ зүгт харагсан.
<laughs> I'm invisible.
Chce ci się pić.
Napluj mu w mordę.
Kumys. Mleko mojej ulubionej klaczy. Jej ostatni dar.
What the fuck? Chłop pije mleko z konia? Co? Ty typie, ty głupi, co?
Ktoś musi za to odpowiedzieć. Ale to nie musisz być ty. Wiem, że to ona cię spaczyła. Porzuć drogę ducha. Zrzuć całą winę na nią.
Nie, po prostu no nie. Ten to dopiero jest.
Powiedz, Że jesteś Jinem Shimurą.
Nie, fuck you! Idę stąd.
Lojalnym sługą szoguna. Moim synem.
Bo ja przesadziłeś. <laughs> Przesadziłeś. <clears throat> Nie, nie to. <laughs> Koleś się zbugował w ogóle. No nie, co jest? <laughs> Podejdź z przodu, kumplu, daj z przodu. Do przodu daj na chwilę. Dzięki. <laughs> Jaki głąb w ogóle, co tu się stało? <laughs> Chłop nie mógł kopać. A serio? Aha, a Jonas tak po prostu tam idzie, patrzcie. A nie, jak gdyby nigdy nic koło Mongołów. Siemanko, ziomeczki, jestem z wami.